Alicja Majewska jak na jedną z najpopularniejszych gwiazd polskiej sceny muzycznej przystało, cały czas występuje. Artystka od ponad kilkudziesięciu lat zachwyca niezwykłym głosem oraz ogromną energią, która przyciąga na jej koncerty tłumy fanów. Mimo tego, że niedawno obchodziła siedemdziesiąt pięć urodziny, nie ma zamiaru zwalniać tempa. Zobacz też, Alicja Majewska zadała szyku w dżinsach na konferencji Polsat Super Hit Festival. W trakcie wywiadu zapytaliśmy się Alicji Majewskiej, co sądzi na temat domu artysty w Skolimowie. Okazuje się, że artystka bardzo pochwala tę instytucję. Bardzo dobrze, że istnieje. Tam mieszkańcy mogą w godnych warunkach spędzić ostatnie lata swojego życia pod bardzo dobrą opieką. A nawet, co jest też bardzo istotne, przywieźć swoje meble tam, więc mogą żyć jak u siebie, powiedziała nam Majewska. W rozmowie z Pomponikiem Majewska wyznała, że dom w Skolimowie jest bardzo ważny. Według gwiazdy seniorzy mają w nim zapewniony odpowiedni poziom opieki i mogą spędzić w nim swoje ostatnie lata. Wszelkie tego typu inicjatywy są ważne, gdzie w optymalnych warunkach ludzie różnych zawodów mogą spędzać swoje lata seniorskie są niezwykle ważne. Wiem, że ostatnio organizowany był koncert na Dom Muzyka Seniora. Dom w Skolimowie znam, bo odwiedzałam tam szereg moich kolegów. Odwiedzałam Danusię Rin, która właśnie zdecydowała się na pobyt tam, bo miała problemy ze zdrowiem. W Skolimowie jednak jest stała opieka pielęgniarska oraz lekarska. No i oczywiście przepiękne otoczenie, przyznała artystka. Na zakończenie dziennikarz Pomponika zapytał artystkę o to, czy zamierza spędzić ostatnie lata życia w Skolimowie. Okazuje się, że gwiazda jeszcze o tym nie myśli. Ma na razie mnóstwo pracy i zamierza się na niej skupić. Ja nie myślę o tym, tylko myślę o tym, jak wytrzymać w pełnej formie tę ilość przedsięwzięć zawodowych, które są przede mną w tym roku, w przyszłym i jeszcze w kolejnym. Na razie to ja jestem przy kolejnym remoncie swojego domu, wyznała Alicja Majewska. Zobacz też, Alicja Majewska zwolniona z T V P. Mamy komentarz. Alicja Majewska mieszka w bajkowej scenerii. Urządziła się jak księżniczka. Alicja Majewska ujawnia, dlaczego nie ma jej w The Voice Senior.